Siemano, z tej strony Kuba. Dzisiaj Wam pokażę czterotygodniowe młode króliki, czyli właśnie te, które są y, właśnie u tej samicy, co tutaj widzicie. Był film y, z trzytygodniowych. Teraz jest cztery. W sumie one mają tak trzy tygodnie, sześć dni, czyli jutro im będzie właśnie y, wybijał, wybijało, będzie im jutro takie dokładne już cztery y, tygodnie, no ale brakuje tylko im jednego dnia, więc to wielkiej różnicy nie przynosi. Tak już matka nie karmi, same jedzą. Tutaj jeszcze są te. Tu jeszcze są te. Patrzcie, takie one są. I też napiszcie, o, sorki, napiszcie, czy w sobotę, czyli za dwa dni, tak, w środę to wrzucam, e, za trzy dni niecałe, no tak niecałe trzy dni, czy chcecie film z sześciotygodniowych młodych tych i tych sześciotygodniowych, czy chcecie z trzech nowych nabytków, to już piszcie w komentarzach. Piszcie to w komentarzach. Też pod tamtym filmikiem była duża aktywność też. Fajnie się nawet przyjął, dwadzieścia trzy łapki w górę chyba jest, albo dwadzieścia dwa. No, no to pod tym tak myślę, że dwadzieścia łapek i powinno coś wlecieć. sto trzydzieści dziewięć subskrypcji mamy, więc no, spoczko. No i myślę, że też jeszcze jak tutaj wleci, z tych najprawdopodobniej będziecie chcieli z nowych nabytków, no to z nowych nabytków jak wleci, to potem wleci gdzieś wtorek, we wtorek gdzieś, może w poniedziałek wleci z tych młodych, z tych młodych wleci sześciotygodniowe, gdzieś tak, no na tygodniu, a potem najprawdopodobniej wleci paczka z futerkowe, czyli y, cztery karmidła te, y, trzy y, dezosan i chyba jedno poidełko. Tutaj <clears throat> próbuję sobie właśnie tą samiczkę dopuścić, o stąd. Próbuję, no ale nie chcę się dać. Będę właśnie za tydzień, nie wiem czy mówiłem, za tydzień będę to rozdzielał. Nie w tą sobotę, tylko jeszcze w następną sobotę, no to też film wleci w sobotę. Z tych z rozdzielania i z tych, ale chyba raczej z tych, a te jeszcze potrzymam chwilkę, ale to chyba raczej chyba wszystkie. No to tutaj będzie szły te dwie samice, bo kupię właśnie dwie samice czteromiesięczne albo pięcio, pięcio chyba. No to razem jeszcze sobie posiedzą, samiec tutaj osobno. Tu samice, dwie tu samiec, potem trzeba będzie tą samicę dać tutaj.
A potem trzeba będzie tą samicę, znaczy tą, tam co jest, u samca, trzeba będzie dać ją tu, no i zostanie jedna przegroda, no to tutaj właśnie te dwie samice, no to porozdzielam, cała klatka zapełniona. No i jeszcze tutaj zostanie przegroda jedna. Ale to tutaj se porozsadzam właśnie tego samca, tutaj dam na dół, to też pewnie gdzieś tak za, nie w tą sobotę, tylko jeszcze w następną. Patrzcie się, jakie muszę to właśnie tak, no, no jakimś drucikiem dam im jeść, to się... Dobra, damy im tutaj jeść tym, bo jeszcze mi się tu zawiesi. Tak jak kiedyś taka samiczka mi się zawiesiła na tym. Zdechła właśnie na tym. Zakocona jeszcze chyba była. Albo przy młodych. Także no, tu jeść damy paszy. Marchewkę będę dawał za dwa dni, bo tam jakiś się pytał właśnie ktoś, co tam właśnie, że tam marchewki się nie powinno dawać tak dużo. No wiem, ja tak daję, staram się tak mniej więcej dwa razy w tygodniu, tak w niewielkich ilościach, bo przywiezłem sobie wczoraj worek marchewki. To tak dwa, no dwa razy, w, no, dwa razy w tygodniu, no trzy, no to rzadko się zdarzy, ale dwa razy w tygodniu przeważnie daję marchew, no a tak to paszę. No i też buraki raz w tygodniu chyba. O, jakoś tak. Dokładałem se słomy też. No, no to co, chyba już pokażę wam te młode, no. Bo co tu będę. Potem jeszcze sobie zrobimy porównanie. Tego jednego młodego wyciągnę, tamtego jednego. I pokażę wam. Ej, ej, idź. No, czterotygodniowe młode. Yy, tydzień temu jeszcze siedziały tam, sześć dni temu siedziały jeszcze tam w gnieździe takim jakby. Idź, idź. No a teraz już widzicie. Mam nadzieję, że będzie pięć samiczek pięknych. Chciałbym, żeby było pięć. Bym sobie dłużej potrzymał, a tak to... No. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć ich jest. W sumie było osiem, no ale trzy zmarnowała przy wykocie, bo był z tego film. No i tak zakopywała je potem. O, widzicie, jeszcze tam coś, coś się do mleka dobierają. Ale to już tak. W, ostat- w ostateczności się już tak, jak nie mają co jeść. Te, no to widzicie, o. Tutaj coś mokre trochę.
No co tam się dzieje? Tak jak tutaj już widzicie, uszy tak na bok lecą. Tutaj tak na bok lecą. Tutaj widzicie już takie tiptoloty, wszystko na bok. Uszy. <clears throat> Tym w ogóle coś nie lecą. Te to mają dłuższe uszy niż tamte i to wiele. Nie wiem, może taka jakaś samica. No ta samica będzie miała dłuższe ucho niż ta, szybsze, takie ładniejsze niż ta. Szerokie też. No ale ta też będzie miała fajne. Ta samica też chyba do końca hodowli. Ta to jak wychowa te młode, to też do końca hodowli. Ta, ta na pewno do końca. Ta to na pewno do końca zostanie. Ta to na pewno. Madagaskar też. Madagaskarowa też zostanie. Dopuszczona jest. Ta już właśnie pie, sześć, nie, dwa tygodnie. Dwa tygodnie jest już ta. Więc wiecie, muszę rozsadzić młode od niej, znaczy samice od młodych. Właśnie do tamtej klatki na dole. Muszę rozsadzić. No, no i co, dajemy chyba jeść, bo już wszystko wam zrobili. Pokazałem wam <clears throat> młode mniej więcej. Potem sobie takie porównanie zrobimy jakby. Trzeba lewą ręką robić. Nie chcę też, żeby się króliki tak przeżarły znowu. Potem jeszcze mogą chorować, wiecie. Dostały rano, dostaję. Teraz jest godzina. Zobaczę nawet y, siedemnasta trzydzieści siedem, jak to nagrywam. No. Czekajcie, co tu nabiera. Tym, no to tu jeszcze, no to taką, no prawie szufelkę. Czekajcie, bo nie wiem jak tam dać. Dobra. Prawie chyba całe karmidło. Samica tutaj ze samcem se jedzą. <clears throat> No. To co jeszcze teraz? Ja se dam, tej samicy se dam, bo ona zwala, zwala cały czas karmidło, dam se jej. I jeszcze tej tutaj zawieszę, tam jest gdzieś karmidło, tam, o tam w klatce, no i zaraz się widzimy. Te już sobie jedzą. Młode ze samicą, tutaj sobie powiesiłem to karmidło. Ta samiczka już jest y, też około, no tak, ta myślę, że w terminie. Tak samo, że mnie dopuszczał chyba tą może troszkę wcześniej, albo tą wcześniej, nie wiem, musiałbym sobie popatrzeć też na filmy. Yy, czekajcie, kiedy tą, wtedy kiedy wleciał film z tej nowej klatki, yy, to ona była zakacana dwa lub trzy dni yy, właśnie przed.
W ten sam dzień, kiedy przywiozłem klatkę, no a film z klatki nagrywałem dwa albo trzy dni, odkąd ją przywiozłem, tą klatkę. Nagrywałem. Dobra. To co? Tu dane, tu dane. Tu, tu, tu dane. Tutaj jeszcze damy i tu damy. I wody potem jeszcze. Najprawdopodobniej. Kurde, nie chcę się ta samica dać. Nie podoba mi się to. Tamtego madagaskarowego samca jak dopuszczałem, to tyle, żem się umęczył. Chyba z miesiąc ją próbowałem dopuścić. No i udało się. I raz tylko samiec skoczył i widzicie, okociła się. I się okociła. Idź. Idź samico. Tutaj spada ta słoma. Tu trzeba pozbierać. Dajcie też znać, czy chcecie też jakieś takie filmy, jakieś porad... No ej! Jakieś takie poradniki na przykład. Jak dopuszczać samiczkę, czy jak sprawdzić, czy samica jest kotna. Napiszcie w komentarzu, czy, czy chcecie do jakieś poradniki takie różne. No napiszcie w komentarzu, będę odpisywał. Pod tamtym filmem też była aktywność nawet spora. Dziewięć chyba komentarzy było. Podoba mi się to. Tak trzymać, widzowie. Nie wiem, czy w ogóle ktoś jeszcze jest przy tym filmie, który trwa już jedenaście minut. Nie wiem, czy w ogóle jeszcze ktoś jest, czy nie. Ja sobie tutaj na nabierę szufelkę i zaraz się widzimy. Dobra, dałem sobie już tutaj paszę, widzicie, wszystko poszło. Samiczkę już sobie wziąłem, bo nic z tego nie będzie. Wszystkie się poustawiały. Jeden tutaj, jeden młody. Z matką sobie je. Yy, tutaj właśnie te czterotygodniowe młode, co jest właśnie z nich film. Takie samo sobie jeszcze karmidło przykręcę, jak tutaj jest tam z boku. Bo tam chyba, myślę, że tam jakieś znajdę w kurniku. Tam jeszcze są chyba takie z dwa. A jak nie będzie, to stąd skręcę czy coś. Albo zamówię też. Nie, no chyba powinno być tam jeszcze jedno albo dwa i z dwa te powinny być, albo jedno i, i jedno takie. No. Bo do tych klatek, jak wiecie, no to będę dawał takie karm... Znaczy, do tych klatek będę dawał właśnie takie karmidła, takie dłuższe. Będę dawał.
No, bo tutaj jest takie krótkie dane, bo to na szybko tak tylko. No, do pojedynczych sztuk, do takich samic, no to takie pojedyncze będę dawał. A już jak będę tak młode, tak trzy, osiem, pięć, sześć młodych, no to już będę dawał takie, no i też troszkę dłuższe też może. Ale mam jeszcze takie karmidło w kurniku, tylko że jeszcze dłuższe, R trzydzieści cztery bodajże. Yy, a nie, ono jest tutaj właśnie dane, to trzydzieści cztery. No to powinno się znaleźć jeszcze ze dwa takie, jedno też takie będzie. No. I co? Ja idę po wodę i zaraz się widzimy. Dobra, byłem już po wodę, przyszedłem i patrzyłem sobie to tak. W kurniku jest jedno takie karmidło, jedno też takie, to, co, to jak zamawiałem z filmu. I jest też jedno takie też zasypowe, tylko że jeszcze mniejsze niż to, to najmniejsze zasypowe, jakie istnieje w ogóle na futerkowe. Najmniejsze zasypowe, możecie tam kojarzyć, więc trzy karmidła i chyba z, z dziesięć poideł. Więc poidła nie trzeba pewnie zamawiać. Mam tam chyba trzy takie półlitrowe, jedno litrowe i takie odkręcane, wiecie, nie smoczkowe. Nie, to są chyba smoczkowe. Mam też takie na kulkę, wiecie. Sobie królik pije, no to tam, to początki hodowli. To ich tam jest chyba siedem albo sześć. Też jednolitrowe i takie półlitrowe, tam są takie małe, ale to, to ich nie stosuję. Jak mi braknie tych takich z klapką otwieranych, to dopiero je będę stosował. No ale na razie tak, wiecie, królików znowu nie ma. Nie wiadomo ile. Pootwieram sobie to pierw. Wszystko. Tutaj ma, tu nie będę ma całe. No. No i dajemy wody. Zostawcie też tam subskrypcję, bo teraz lecimy po sto pięćdziesiąt, potem po dwieście, jeszcze brakuje jedenaście do stu pięćdziesięciu. No i potem lecimy po dwieście. A potem po trzysta, czterysta i pięćset, to jak będzie to. I w ogóle też mam, yy, chyba, nie wiem czy nie zrobię yy, filmu. Nie wiem czy nie zrobię takiego filmu, bo pod jakimś yy, filmem chyba cztero, trzytygodniowe właśnie te króliki. Tam około wybiło chyba czterysta pięćdziesiąt wyświetleń. Ja jeszcze w ogóle to nie mówiłem. No to to jest rekord kanału. Aż normalnie, żebym się zdziwił. I to cały czas rośnie. Jak wybije pięćset, to ja zrobię z tego osobny filmik.
Nawet nie wiem, czy nie zrobię podziękowania jakieś dla widzów, czy, czy coś podobnego. Tu jeszcze. No, strasznie się to przyjęło. Już nie wiedziałem w ogóle też. Ja tam se patrzę na laptopie, otwieram se laptopa, wchodzę tam w YouTube Studio, na mój kanał, właśnie tam i tam piszę, czy ile tam jest wyświetleń, kto pisze komentarze, różne tam piszą, czy film y, się tam przyjął, tam jest taka jakby to powiedzieć taka zielona moneta, to chyba znaczy, że film się dobrze przyjął, czy jakoś tak. I pod dwoma tylko filmikami miałem żółtą monetę, czyli taką, nie wiem, tam chyba było poniżej stu wyświetleń, sześćdziesiąt sześć wyświetleń było pod tymi filmami z nowej klatki, budowla nowej klatki i chyba nowa klatka w hodowli to tam było właśnie poniżej stu wyświetleń, bo sześćdziesiąt sześć z budowy nowej klatki, znaczy z budowy, no ona już była skończona, tylko drzwiczka jeszcze. To co, zostawcie tam subskrypcję na dole. dwadzieścia łapek, wlatuje kolejny filmik. Piszcie też te, no co chcecie, czy z tych sześciotygodniowych, czy z trzech nowych nabytków. No z nowych nabytków piszcie, z trzech najprawdopodobniej. No trzech albo dwóch, albo czterech, jeszcze nic nie wiadomo. To dopiero w sobotę jadę. A teraz jest środa, no to już prawie ciemno się robi. No, no to co? Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, cześć.